Zawodowe, ogólnodostępne, elitarne i równościowe. W ciągu ostatnich kilku dni osoby urodzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku dumnie stają przed Wojskową Komisją Uzupełnień. Zrobić musi to każdy mężczyzna i chętna kobieta. Co ciekawe, pań chętnych do noszenia munduru jest coraz więcej.
Jeszcze do niedawna tajemniczy skrót W K U napawał lękiem całe roczniki młodych mężczyzn, którzy chętnie lub nie stawić musieli się przed ferującą niemalże wyrokami komisją. Czasy opowieści o badaniach i prób ucieczki przed tym, co jeszcze do niedawna było nieuchronne, na szczęście już minęły. Mimo iż niektórzy uważają, że
Przede wszystkim problemem jest to, że w Polsce nie mamy wojska.
my jednak spieszymy z informacją, że wojsko w Polsce jest zawodowe, całkiem nieźle opłacane i już nieobowiązkowe.
Nie wszyscy się nadają, nie wszyscy chcą, więc to powinno być jak najbardziej dobrowolne.
Nikt nic nie, nie lubi robić na siłę i nie być zmuszany. A jeśli on to robi z własnej woli, nieprzymuszonej, to na pewno będzie to le- dużo lepsze.
Wiadomo, nikt nie musi, nie każdy chce, ale też nie tylko dobre chęci zrobią z młodziaka wojennego bohatera.
Trzeba mieć kwalifikacje i przejść pewne szkolenia, bo tak to się nie może chłopak dostać i nie ma pracy. I ja chwalę, że i kobiety, i mężczyźni, żeby tylko przyjmowali tych chętnych.
Coraz częściej spotykanym faktem jest chęć pełnienia zawodowej służby wojskowej przez płeć piękną. Zdania pełne sceptycyzmu wyrażają panowie.
Jestem za zarównouprawnieniem kobiet.
To, że kobiet tam więcej w wojsku, to, to tam znowu nie jakieś, nie jakieś ważne, no. Feministki o to chyba walczą też.
To jednak nie każda kobieta musi być feministką, by stwierdzić.
Kobiety przecież są silne. Ja zawsze umarza, uważam, że kobieta więcej potrafi niż mężczyzna.
Mimo wszystko, nie obrażając panów, panie bywają bardziej odpowiedzialne niż panowie i chyba jesteśmy tą płcią silniejszą. Bo późniejsze roczniki panów, te z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, no to są słabeusze.
Wszystkie panie, które chciałyby zasilić szeregi Polskiej Armii Zawodowej, z przyjemnością informujemy. Możecie to zrobić, zgłaszając się na badanie przed Wojskową Komisją Uzupełnień Wojskowych. Wystarczy mieć ze sobą dowód osobisty i kartę lekarską.